Powiedzcie sami, ile razy musieliście przeszukiwać wszystkie swoje dokumenty związane z leczeniem? Ja na przykład wielokrotnie szukałem dokładnej daty mojej diagnozy, ostatniej daty wizyty u lekarza czy wyników badania krwi. Kiedy chorujecie na coś przewlekle, na przykład tak jak ja na cukrzycę typu pierwszego, to na pewno dobrze wiecie, ile wszelkich papierowych dokumentów zbiera Wam się w domu. W moim przypadku są to, jak widzicie, te trzy duże teczki. Dzisiaj mam dla Was film na temat bardzo ciekawego rozwiązania tego problemu. Mowa o internetowej książeczce zdrowia. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Maciej, kanał Nie Słodzę. Możecie zapytać, co takiego składa się na moją dokumentację medyczną. Otóż mam w niej przede wszystkim mój każdy wypis ze szpitala. Od diagnozy byłem w nim 3 razy. Podczas każdego pobytu przechodziłem wiele różnych badań, jak choćby badanie krwi, EKG, różne prześwietlenia itd. Wszystkie te wyniki gromadzę i do niektórych co jakiś czas wracam, bo na przykład po raz kolejny zapomnę, kiedy dokładnie obchodzę rocznicę diagnozy. Obchodziłem ją niedawno, bo 20 kwietnia. Inna sprawa to dodatkowe wyniki badań, jak choćby badanie wzroku, na którym jestem co najmniej raz w roku. Czasami zapominam na przykład, jaką mam aktualnie wadę wzroku albo od kiedy mam nowe okulary. I powiem Wam, że to, jak dużo mam takich papierowych dokumentów, zobaczyłem w zeszłym roku, kiedy zmieniałem mieszkanie. Jestem przekonany, że dokumentację w tej formie łatwo jest zgubić, zniszczyć i może stać się z nią naprawdę wiele rzeczy i możemy po prostu ją stracić. Partnerem tego odcinka jest firma Comarch Healthcare, producent aplikacji HealthNote, która jest swego rodzaju internetową książeczką zdrowia i dzisiaj pokażę Wam jej możliwości związane z cukrzycą oraz właśnie przechowywaniem dokumentów. Z czego składa się system? System HealthNote składa się z darmowej aplikacji dostępnej na telefon. Pobierzecie ją zarówno na telefony z Androidem, jak i na iPhony. Drugim elementem jest strona internetowa healthnote.pl, gdzie również mamy dostęp do naszych wyników i możemy na niej wprowadzać nasze codzienne pomiary oraz dodawać dokumenty. Jak założyć konto? Po pobraniu aplikacji na nasz telefon wybieramy opcję Załóż konto. Podajemy swój numer telefonu, a następnie ustalamy hasło. Zaznaczamy wszystkie niezbędne zgody i tworzymy konto.
Będziemy poproszeni o wpisanie kodu, który otrzymamy SMS-em. Następnie zobaczymy trzy opcje logowania do aplikacji. Wybieramy tę, która nam najbardziej odpowiada. Dalej będziemy mieli możliwość uzupełnienia informacji o sobie. Zostaniemy między innymi zapytani o to, czy chorujemy na cukrzycę czy nadciśnienie. To wszystko. Teraz mamy dostęp do naszego konta i co ważne, tymi samymi danymi możemy zalogować się również na stronie healthnote.pl. Jak korzystać z systemu? Jeżeli wejdziemy do aplikacji, to na górze zobaczymy aktualną datę, a poniżej poszczególne wyniki. Glikemię, stężenie hemoglobiny glikowanej, ciśnienie tętnicze itd. Jak widzicie, obok każdego parametru jest ikonka dodaj, więc możemy dodać ręcznie poszczególne wyniki. Załóżmy, że właśnie jesteśmy po badaniu krwi i otrzymaliśmy z laboratorium wynik stężenia hemoglobiny glikowanej. Klikamy dodaj, ustalamy datę, wynik i klikamy zapisz. Podobnie jest na przykład przy glikemii. Tutaj również możemy ustalić datę, następnie ustalamy wartość pomiaru, a poniżej czy jest to wynik na czczo, przed posiłkiem, 2 godziny po posiłku albo inna pora, jeżeli jest to wynik niezwiązany z jedzeniem. Wprowadzone wyniki zapiszą nam się w kalendarzu. W każdym momencie będziemy mogli wrócić do konkretnej daty. Podobnie wygląda to na stronie internetowej. Tutaj również możemy dodawać pomiary i je przeglądać, przy czym na stronie mamy szerszy wgląd w statystyki. Przykładowo możemy sprawdzić ilość wykonanych pomiarów glikemii, częstość występowania hipo- i hiperglikemii, czy też średnie stężenie glikemii. Stężenie hemoglobiny glikowanej, które wprowadziłem w aplikacji, pojawiło się w tym miejscu. Dzięki temu bardzo szybko mogę wrócić do tego wyniku. Nie muszę szukać maila z wynikiem, czy na przykład wydruku z laboratorium. To znacznie ułatwia sprawę. Przechowywanie dokumentów. Kolejną funkcją tego systemu jest możliwość szybkiego importowania dokumentów. W tym celu, korzystając z aplikacji na telefon, zmieniamy na dole zakładkę i klikamy ikonkę plusa. Pojawią nam się trzy opcje: dodanie pliku PDF, dodanie zdjęcia lub możliwość wykonania zdjęcia dokumentu. Więc jeżeli mamy na przykład nasz wypis ze szpitala, możemy mu zrobić zdjęcie. Przechodzimy dalej i określamy datę wystawienia dokumentu, specjalizację, której ten dokument dotyczy, a także określamy typ samego dokumentu, czy jest to wynik z laboratorium, zdjęcie rentgenowskie itd. Opcji mamy bardzo dużo. Klikamy zapisz i gotowe. Dokument będzie przechowywany na naszym koncie. Dokumenty możemy również dodać na komputerze przez stronę internetową. Jednak tutaj z oczywistych względów nie możemy zrobić zdjęcia, tylko dodawać gotowe pliki.
Udostępnianie wyników lekarzowi. Jeżeli będziemy sumiennie zapisywać wszystkie nasze pomiary, jak glikemia czy ciśnienie, powinniśmy mieć możliwość łatwego przekazania naszych wyników lekarzowi. HealthNote daje nam taką możliwość. Mamy kilka opcji. Lekarz może na swoim komputerze uruchomić stronę dladoktora.pl. Na ekranie pojawi mu się kod QR, który my z poziomu aplikacji musimy zeskanować i wybrać dane, które chcemy udostępnić. Druga opcja to taka, w której podajemy lekarzowi kod PIN wygenerowany w aplikacji. Lekarz wpisuje go na stronie dladoktora.pl i otrzymuje dostęp do wybranych danych. Trzecią możliwością jest wysłanie mailem konkretnych dokumentów. Wystarczy, że je zaznaczymy i wpiszemy adres mailowy lekarza. Pierwszej opcji możemy użyć, kiedy jesteśmy osobiście w gabinecie, natomiast z pozostałych możemy korzystać zarówno w gabinecie, jak i podczas teleporady. Sprawdzałem, jak działa udostępnianie i powiem Wam, że jest to bardzo wygodna sprawa. Jeżeli dobrze przygotujemy się do wizyty i wprowadzimy wszystkie wyniki i skany, to możemy naprawdę mocno pomóc lekarzowi rozeznać się w naszym stanie zdrowia i wyciągać z wizyty jak najwięcej. Warto też zauważyć, że system jest dla nas i lekarza bezpłatny, a także nie wymaga posiadania jakiegoś dodatkowego oprogramowania i sprzętu w gabinecie. Wystarczy komputer z internetem. Dla kogo będzie to dobry system? Odpowiedzmy sobie teraz na pytanie, dla kogo korzystanie z systemu HealthNote będzie dobrym rozwiązaniem. Moim zdaniem doceni go każda osoba, która choruje przewlekle. Obojętnie, czy jest to cukrzyca, czy inne schorzenie. Bywając częściej niż inne osoby u specjalistów, czasami w szpitalach czy na badaniach krwi, zbieramy duże ilości dokumentów, najczęściej papierowych. Ten system umożliwia nam bardzo proste i bezpieczne przechowywanie niezbędnej dokumentacji. Dzięki temu wszystko będziemy mieli w jednym miejscu i może z czasem ograniczycie ilość papierowych dokumentów w swoich domach. Poza tym, kiedy chorujecie na cukrzycę, powinniście prowadzić dzienniczek samokontroli i zapisywać swoje pomiary. Jako że cukrzyca to nie tylko poziom cukru, powinniśmy co jakiś czas kontrolować również swoje ciśnienie czy na przykład stężenie hemoglobiny glikowanej i móc łatwo przekazać nasze wyniki razem z pozostałą dokumentacją. W HealthNote można to zrobić zarówno z poziomu aplikacji, jak i z poziomu strony internetowej. W połączeniu z importowaniem dokumentów to może nam bardzo skutecznie pomóc w uporządkowaniu historii naszego leczenia.
Moi drodzy, zachęcam Was, żebyście wypróbowali sobie ten system, szczególnie, że korzystanie z niego jest bezpłatne. Link do niego znajdziecie w opisie tego filmu. A jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście zostawcie je w komentarzach pod tym filmem, a ja postaram się na nie wszystkie odpowiedzieć. Tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, trzymajcie się ciepło, życzę Wam jak zawsze dobrych cukrów. Cześć!